Witam Was, kochani. Znowu jestem, nareszcie jestem. Chciałam tylko Wam szybko powiedzieć, że ciężko jest mi się zabrać do tego, co w sumie bardzo lubię robić. Ze względu na moje powroty do tej choroby. Niestety miałam znowu powrót, dlatego się nie odzywałam. Już jest lepiej, ale nie najlepiej. Będzie dobrze, jestem dobrej myśli, no ale to jest ciężko, żeby tak wyjść z tego. Więc chciałam Wam tylko powiedzieć, że dzisiaj będę robiła taką dekorację szybką, dlatego... Szybką, nie wiem, czy w sumie szybka. Ja w ogóle nie wiem, co ja będę robiła, dlatego że mój syn przyszedł ze szkoły i mówi, że ich pani nauczycielka powiedziała, spytała się, czy ktoś, któraś mama albo wy, dzieci z mamą, chcielibyście zrobić dekorację na jutro. I Oliwerek oczywiście się zgłosił, powiedział, że moja mamusia robi dekorację. I taka dziewczynka też się zgłosiła i powiedziała, że ona też by chciała zrobić ze swoją mamą dekorację. Okazuje się, że mama jej nie pozwoliła, bo coś musieli dzisiaj robić, czy musieli, może z tatą, nie wiem. Także ona nie może, nie ma czasu w sumie i to w sumie spadło na mnie. Ja nie mam za dużo, nie mam choinki przygotowanej, bo muszę iść do lasu, żeby ją dostać, ale jeszcze się to wszystko nie zaczęło, a żeby sama takie tam jakieś tam, co mam takie prawo do tego, żeby sobie obcinać z tych drzew, co już nie będą się nadawały na sprzedaż czy na choinki, na choinki do domu, to różne końcówki sobie mogę poobcinać, to co mi się podoba, bo te drzewka będą wtedy wykopane i będą nowe sadzone. Nie jestem w stanie, żeby się wybrać do lasu i takie rzeczy robić, bo no, mam problemy z krzyżem i po prostu to jest dla mnie najważniejsze, żeby na siebie uważać. Także mam tuje w domu, pewnie pójdę obetnę po ciemku, jest ciemno, jest godzina, moment, 17:36, już jest ciemnica. Coś z ogrodu powycinam jakieś, nie wiem, byłam w sumie dzisiaj w sklepie, w takim ogrodniczym, to kupiłam, zaraz wam pokażę takie suszki. W sumie wam teraz, nie, teraz nie pokażę, bo nie widzicie <laughs> bladu jeszcze. Ale to są takie rzeczy, czy ja wiem, czy nie wiem, co mam wybrać na taki, to ma być stroik do klasy. I w tym jest problem, że oni mają już świeczkę, tą taką sztuczną, woskowaną i w środku jest na baterię i są te cyferki, kalendarz, świeczka i po prostu na tą świeczkę i każdego dnia będzie się numerek nowy zapalał, także nie będą musieli ognia używać, bo to jest niebezpieczne. Może w klasie to dzieci biegają, on chodzi do czwartej klasy, to jeszcze te dzieciaczki są takie trochę dzikie, <laughs> szybko biegają, szybko się ruszają. Także ja mam zrobić stroik. Ja sobie myślę, co ja mam zrobić. Sobie myślę, że zrobię taki coś a la wianek, coś ozdobię trochę tą tują. Zaraz pójdę pachtować u mnie w własnym ogrodzie. I myślę, że jakoś to ozdobię i dostałam od mojej kuzynki w prezencie, że tak powiem, ten mrozek, ten kwiat się nazywa chyba, nie pamiętam. Już w tamtym roku używałam tą nazwę, już teraz nie pamiętam, ale coś o mrozku mówiłam. Także stoi tutaj przed drzwiami, taki olbrzymi dostałam i myślę, że opobcinam trochę gałązek, bo świeczka jest niby biała, to to musi też pasować. No nie wiem całkiem, co zrobić. Także zapraszam na wideo, które nie wiem co, gdzie i jak będzie wyglądało. Także zabieram się do roboty. Tu może nie całkiem widzicie, spróbuję Wam pokazać. Takie metalowe mam, metalowe takie, jak to się nazywa, patyczki, co to jest w ogóle? No metalowe takie, wiecie. I teraz sobie je zaokrągliłam lekko. I teraz tym moim drucikiem tutaj będę owijała, żeby te druciki razem się trzymały, bo ja mam ich tu kilka. Chcę jeszcze jeden zrobić, także sobie go tutaj troszeczkę tak zaokrąglę. A zaraz Wam pokażę, jak zaokrąglam. Tu mam taką miskę z warzywami i po prostu sobie tak... I on już jest zwinięty, zgięty taki, nie zwinięty, a zgięty. I po prostu przymocowuję z kolejnymi i po prostu owijam drucikiem, żeby to wszystko się kupy trzymało. A się nie trzyma jak na razie, spaduje. A ktoś mi napisał taki fajny komentarz. O, dziękuję Wam za wszystkie Wasze wspaniałe komentarze. Bardzo jest milutko na sercu, jak się czyta, że ktoś obcy, a jednak się myśli o drugiej osobie i to niby obcy, ale blisko, jakoś tak się to czuje. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję, bardzo mnie to cieszy, że napisaliście do mnie. I teraz tak, tutaj może Wy tego za bardzo tak jeszcze nie widzicie, bo tu mam ciemny blat, a coś mi się stało z żarówkami, że miga mi mocno, jak podkręcam je, żeby światło się paliło bardziej jasno. I tak miga, tak, że oczopląsów można dostać.
Także mam, żeby światło się tak mniej więcej paliło, świeciło. To jest teraz takie właśnie słabo. Ja wiem, że wy nie widzicie, ale może na tym białym tutaj to jest taki drut zielony i tym czarnym okręcam wszystko dookoła. I czyli mam jakby wianek. Mam nadzieję, że widzicie, bo tutaj na mnie widzicie. Nie jest za duży, nie jest za mały. I teraz po prostu na niego idę do ogrodu i będę nawijała te, jak to się nazywa? Jakieś zieluszczko, nie wiem, tuje pewnie, bo tuje mam. Tu jak widzicie już przynosiłam, ta jest ładna gałązka. Ta jest z jakimś żółtym, no ale po ciemku to ja nie daję, nie widzę po prostu co, gdzie i jak. Także zaczynamy. Myślę, że tak po prostu pozawiązuję to. Jak nie będzie ładnie, to najwyżej zrobię nowy. Także znacie ten ból matki, jak dzieci was wyrabiają? Trzeba coś robić w ostatniej chwili. Człowiek nieprzygotowany. <laughs> Okej, to jest ta pierwsza gałązka. No, ta jest też taka mniej więcej ładna, także ją wykorzystam. Cicho. Jest chyba za duża, za długa, sorry, nie za duża, a za długa. No tak, czego się nie robi dla dzieci. Jutro idę ostatni raz na kontrolę do szpitala. To chodzę w sumie do szpitala, do fizjoterapeutki, ale to jest bez ćwiczeń jeszcze. To są takie ćwiczenia takie, że jak mnie boli, żebym wiedziała, jaką pozycję znaleźć, żeby mi było po prostu lżej. Także to nie są takie typowo ćwiczenia. Także idę do niej ostatni raz i ona wtedy mnie wypisuje już jakby ze szpitala i Skieruje mnie normalnie już do fizjoterapeuty, ale który jest ten fizjoterapeuta jest jeszcze pod szpitalem, także to nie jest taki. A ja chodziłam w ogóle do fizjoterapeutki po wypisaniu ze szpitala po jakimś miesiącu, ale to były takie ćwiczenia, jak to wiecie, u fizjoterapeuty, a ja po prostu mi było po tym gorzej, źle się czułam, znaczy źle się czułam, no bolało mnie i tam się wszystko cofnęło. Bo ta fizjoterapeutka to ona robiła ćwiczenia po prostu takie, które widziała, że ja umiem je robić, no to mi dawała, ale mi potem było gorzej i wtedy mam prawo być skierowana z powrotem do szpitala, żeby po prostu nowe badania zrobili, co się stało, że mi jest gorzej, czy tam coś się znowu... No wiecie, jak to jest z krzyżem. Przyniosłam ten mrozek i powiem Wam, że on ma, ale to mam taką naprawdę wielką kulę, ja Wam pokażę w którymś wideo. To zobaczcie, takie dwa kiście urwałam, to tam w ogóle nikt by nie poznał, że sobie urwałam. I teraz sobie myślę, świeczka ma być w środku, taka, no nie, to jest blok świeczka, ale ta świeczka taka normalna, długa ma być i ona jest biała, czyli ja muszę coś białego. Przyniosłam te owoce i sobie przyniosłam to, co kupiłam dzisiaj. To są takie suche, takie, nie wiem co to jest. I takie suche, takie, kuje strasznie. No i oczywiście takie szyszki. Szyszki są superanckie. Nie wiem, czy widzicie. Mocno takie jakby zamknięte i tu już jest patyk w środku. Korzenie też już na patyku. No i te szyszki, które już znacie, używam je często. Może coś takiego zrobię. I tu te świeczki, co kupiłam, takie, one takie już białe są tutaj. One nie są pomalowane, ale mają takie, to może by to dało, nie? Takie coś. A, i to jeszcze kupiłam. Czy ktoś wie, co to jest? Bo to pachnie lasem. I w tym roku kupiłam takie coś, to, ale do tego to pasuje przecież nie biała świeczka. No nie wiem, no nie wiem, muszę coś wymyśleć. Póki co kręcę to, dobra? I wtedy zobaczymy, co dalej. No to jakbym w sumie ucięła też kawałek. No nie wiem, czy taką kiść dużą dać, czy to może za dużo.
Myślę, że tak zrobię. To dam tu. Między tymi gałązkami, żeby to takie nie było jakby, wiecie, jak bukiet przyklepane takie, tylko takie, żeby było trochę... Ja to będę chyba serwowała, <laughs> serwowała jak do jedzenia. Ja to będę chyba serwowała tak bardziej na tacy albo na jakimś talerzu. Nie wiem. I teraz tutaj myślę, że też to przymocuję między tymi gałązkami. To takie jest jakby kaktusowate trochę, no ale to przecież raczej w lesie rośnie, bo takie coś podobne widziałam w lesie, ale nigdy tych kulek nie widziałam, czyli wiecie, chyba nie byłam o tej porze, co ta roślina te kulki dostaje, chyba na to wygląda. Jak na razie to tak wygląda. Tylko nadal muszę mieć coś białego, ale białego to sobie myślę, jakieś gwiazdki mogę w sumie przyczepić, no nie? Bo ja mam białe gwiazdki, to bym przykleiła, albo perełki, coś takiego, bo to jest klasa, czwarta klasa, to te dziewczynki takie jeszcze są małe i chłopaki to się w ogóle nie interesują przecież dekoracjami. To myślę, że nie. No, dalej Sylwia. Te takie jakieś brązowe. No wiecie, jak to tuja. Tuja ma takie brązowe, ja rwałam gdzie popadło. A jak mi się stało to, co mi się stało, nie? Ta przepuklina, podobnież to się nazywa. To teraz tak myślimy troszeczkę, żeby się wyprowadzić, może nawet do mieszkania, żebym ja nie miała tyle, ja, w sumie my, żebyśmy nie mieli tyle tej roboty w tym ogrodzie, bo jednak ogród to pochłania bardzo dużo pracy. Oczywiście fajnie jest, przyjemnie siedzieć w ogrodzie, no ale to musi być jeszcze zadbane, a w naszym przypadku to mój mąż lubi, jak mówi, ogród, ale on nigdy nie lubił pracować w ogrodzie. Co prawda mi pomagał troszkę w tamtym roku.
Tu Wam pokażę coś. Latem byliśmy w ogrodzie, sorry, bo mówię o ogrodzie. Byliśmy w lesie i znalazłam takie szyszki. I to się okazało, że to jest szyszka zjedzona przez mysz. Mi się ona podoba. Jak sobie myślę, jakbym tutaj coś takiego zrobiła może. No nie wiem, nie wiem. Albo te z mojego ogrodu, ale to czerwone. Oni mają białą świeczkę. Tak, lecę dalej, bo nie wiem. Tak już kilka razy się zabierałam, żeby dekorację zrobić czy coś, ale no sobie myślę, no co ja zrobię? Przecież jeszcze nie ma ani tego zielska, ani... Mówię, odezwę się do Was, bo tak już mi się chciało, tak już. I za chwilę ta chęć mi odeszła, to bo to trzeba rozkładać te wideo i to wszystko, i statyw, to nie, bo muszę po schodach iść, żeby to sięgnąć, to takie, wiecie, jak już się nie chce nawet po schodach chodzić, to już tak właśnie naprawdę myślimy o przeprowadzce. To już właściwie, my już patrzyliśmy w sumie, ale tak jakoś wtedy się tak szkoda zrobiło, się poczułam troszkę lepiej, a to może poczekamy, bo to jednak dzieci, rodzinny dom, to tak szkoda też ich. Ten młodszy to strasznie, nie że ubolewa, ale no nie chce się jeszcze wyprowadzać. On mówi, że to jest jego dom. No oczywiście, że to jest jego dom i to zawsze będzie jego dom, ale no trzeba dalej do przodu. Także zobaczymy, jak to będzie. Póki co są takie myśli. Jeszcze nic nie robimy, ale myśli są głośne, także już dzieci też wiedzą, żeby jak się coś znajdzie w razie, bo ja wiem, że jak my się wyprowadzimy, to będzie, tak mi się wydaje, nagle. Także żeby też wiedziały troszkę.
Tu już skończyłam wianek. Mi się wideo co chwilę wyłączało, pisało, że nie ma więcej już miejsca, co jest nieprawdą, bo ja miejsce opłacam co miesiąc, także ja nie wiem, co się dzieje z moim telefonem. Tu już zakończam. To wygląda jak na razie w ten sposób. Przyniosłam sobie trochę taką gałązkę z tymi. I sobie myślę ją tutaj tak w którymś miejscu przymocować. Przymocowuję po prostu drucikiem, bo tak na okrętkę pod spód chowie. Obcinam końcóweczki. Tak lekko chcę wygiąć tą gałązkę, żeby fajnie się tak prezentowała na tym wianku. Tu widzę, że mój mrozek jest zbyt mały, przyniosę więcej. Jestem z powrotem z mrozkiem. Mój mąż przyszedł z pracy i przywiózł chłopców z futbolu, a drugiego syna z tego. On chodzi na saksofon i na saksofon dla talentów i tam się uczy na przykład między tonami, jaki to jest ton między tonami. Ja w ogóle nie wiem tam za bardzo, o co chodzi, no ale jest mocno zadowolony tam, że chodzi, także fajnie. Cieszę się, że mu się podoba. A w szkole ma normalnie saksofon i należy do takiego zespołu szkolnego. Także trochę jest nam przykro z tego powodu, że jest ten wirus, bo co roku jest zespół dzieci, jak grają fajne melodie na święta Bożego Narodzenia i wszyscy się spotykamy w kościele. I no, jest taki fajny nastrój. Zaczyna troszeczkę więcej przybierać, no nie? I myślę, żeby jeszcze tutaj z dwie szyszki walnąć czy coś, ale je muszę przykleić na klej. Tu mam pistolet z boku, dlatego tak z boku tutaj jestem i sobie przyklejam.
I tu wezmę drugą. U nas hałasuje, bo mój mąż klopsy smaży, a no i ten wywietrznik lata. Czyli tak jest trochę głośno. Mam kawałek takiej gałązki, wiecie, jak ja to tak narastają gałązki. Bo tu myślałam sobie taką użyć, jak to, ale to jest za wielkie. Nie, tego już nie będę tutaj. I teraz sobie myślę, co by tu zrobić. Ja muszę wziąć do kleju, muszę nowy sztyft do tego pistoletu z klejem włożyć. I teraz tak. Tu mam jakieś... Mam te bombki, one fajnie pasują do tego stroiku, ale świeczka jest biała, także jakby tak walnąć białe bombki. A ja nie mam białych, wszystkie zużyłam w tamtym roku. Tak sobie przymierzam, a nóż. Mam jeszcze chyba tu przykleję. No to nie pasuje, to nie w ogóle nie ta kolorystyka. Co tu jeszcze? A jo, ja miałam taki domek. Sobie myślałam, tutaj taki domek. No nie wiem, nie wiem. Tu mam, widzę renifery z zeszłego roku, ale one są nie tego koloru. Tu takie mam gwiazdeczki. O, widzicie, już urwałam. Muszę sobie obciąć. Ten sznurek muszę obciąć. I tak sobie myślę, Taki stroik to będzie rozweselony, jak się te właśnie gwiazdki poprzyczepia. W ogóle nie jestem przygotowana na wideo dzisiaj, bo to jest takie impulsywne. Mój syn tu chodzi. Mąż robi właśnie obiad, wszystko hałasuje. Tutaj jest tak łyso, coś bym tu zrobiła, ale nie wiem co. Wianek wygląda, tak się prezentuje. Tu może włożę jeszcze z dwie szyszki. I tu gdzieś miałam drugą, ale zginęła mi. Tu jest. Tu Wam pokazuję tylko na wzór świeczkę, która będzie się tam świeciła. To jest moja dekoracja i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!